Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, kochani.
Nagrywamy ten wstęp już szósty raz, ale może w końcu się uda. Dzisiejsza lekcja będzie mniej techniczna, a bardziej choreograficzna. No w ostatnim wejściu się roześmiałeś, więc czekałem na to. E, Okej, nie jest łatwo nagrywać te filmiki, ale jednak próbujemy. Słuchajcie, tak jak mówiliśmy w części trzeciej, Ocho jest fajnym edukacyjnie wejściem do giro, ale nie przywiązywaliście się, mam, na niego, mam nadzieję, do niego za bardzo, bo dzisiaj coś bardziej przydatnego milongowo, już nie wymagającego tego wstępnego kroku do boku, oczo i tak dalej. Dzisiaj po prostu przekształcimy nasze chodzenie do przodu, tak jakbyśmy szli w rondzie, w giro.
Wykorzystamy do tego sakadę w kroku do boku partnerki. Powiemy za chwilę, jak do niej dojść. Nie panikujcie, nie wyłączajcie się w tym momencie. Dlaczego ta sakada? Dlatego, że ona ma tę ciekawą właściwość, że bardzo podkręca rotację.
Nadaje dynamiki.
Dzięki czemu łatwiej partnerce jest wejść w giro i łatwiej Wam będzie to giro poprowadzić, bo ono od samego początku będzie miało trochę więcej energii w sobie.
Dokładnie.
Całość będzie wyglądała tak.
Sakada
Parada.
i giro. Drugą stronę. Tu się dzieje sakada, tu mamy giro i zakończymy dzisiaj paradą.
Okay.
No i teraz o co chodzi z tą sakadą i co po niej się dzieje? Przede wszystkim jak ją sobie zorganizować, ten krok do boku partnerki. No jak widzieliście, ten krok partnerki do boku wziął się z krzyżyka. To po krzyżyku zacząłem prowadzić partnerkę od razu do boku i tu wszedłem w sakadę. Ten krzyżyk tańczyłem w systemie skrzyżowanym, niektórzy go znają pod nazwą trójślad, dzięki czemu krzyżyk prowadzony na, w tempie przyspieszonym zgrywa się z moim przyspieszonym momentem podmiany nogi i jakby dodatkowo mi to wszystko dynamizuje. Czyli jestem w systemie skrzyżowanym, prowadzę przyspieszony krzyżyk, zmieniam nogi. Równocześnie z tym krzyżykiem i w kolejnym kroku, na kolejny bit wychodzę sakadę.
Tak?
Jeszcze raz sam ten element. Jeśli będzie się zaczynać w bliskim objęciu, to jest też ten moment, w którym możecie stworzyć przestrzeń do, do tańczenia wygodnego giro, troszkę otworzyć objęcie, czyli wysłać partnerkę w ten krzyżyk, delikatnie otwierając objęcie, sakadę.
Ja się wtrącę do dziewczyn. I teraz dziewczyny. Jeśli czujemy, że przed krzyżykiem mamy pójść dłuższy krok, to go pójdźmy i pójdźmy ten krok całymi sobą, bo zdarza się, ja to dosyć często widzę na milongach, tego typu sytuacje się zdarzają.
Widzicie? Że...
Ja się szykowałem do sakady i niby te nogi tam poszły, gdzie powinny, ale cała partnerka została przyklejona do mnie.
Tak. Ja się nie powtórzę z mój ci on, ale to trochę czasami tak wygląda. Dziewczyny, pomyślcie o tym, że skoro idziecie... Chciałam powiedzieć dziad. Dziad powiedział wam idź babo, no to babo idzie. Idę cała, z głową, z plecami, ze wszystkim. Dzięki temu partner jest w stanie zorganizować sobie trochę przestrzeni na to, co tam sobie zaplanował.
Czyli jeszcze raz. Organizuję sobie przestrzeń, zmieniam nogę, sakada. Teraz dziewczyny, zwróćcie też uwagę na to, jak Magda wchodzi w krzyżyk, że noga, która wchodzi w krzyżyk, idzie równocześnie z całą górą jej ciała. Że nie zdarza się to, że noga wyprzedza górę ciała, czyli nie zdarza się to, gdzie jej noga już tam jest, a ona jest ciągle jeszcze tutaj.
Tak? Poprawnie powinno być. Abstrahując od tego, czy zaczniemy w dalekim, czy w bliskim objęciu, to nie ma znaczenia.
Tak nam będzie wygodniej tłumaczyć.
Tak? Zobaczcie. Idę ja, krzyżyk. Widzicie? Jeszcze raz. Ten krzyżyk pada w tym samym momencie, w którym bym normalnie zmieniała nogę. Tu. Czyli jakbym sobie szła do tyłu i ktoś by mi kazał zmienić nogę, zmieniłabym tę nogę dopiero jak tam stanę, tak? Tak samo jest z krzyżykiem. Idę i zmieniam nogę w krzyżyku dopiero jak stanę, a nie tak byście nogi nigdy w życiu nie zmieniły, bo się będziecie przewracać. Więc krzyżyka też nie należy robić w ten sposób, tylko idę, krzyżyk, dopiero kiedy stoję, ok?
No i niestety my tak mamy, że miało być choreograficznie o giro, a my się rozwodzimy o krzyżyku. Przepraszamy, no sorry, tak mamy. Pokażemy jeszcze raz poprawnie. Krzyżyk, zmieniam ciężar, sakada. Co się dzieje później po tej sakadzie?
Pamiętacie filmik numer jeden, chłopaki? I filmik numer trzy, chłopaki?
Pamiętacie, że prowadzimy partnerkę obracając ją przed sobą. W momencie jak chcemy zacząć jej prowadzić krok do tyłu, zaczynamy ją objęciem prowadzić do tyłu i powoli zaczynamy w tym momencie lewą stopę przestawiać przed siebie, tak żeby w momencie, kiedy partnerka staje, kończy swój krok do tyłu, żeby nasza stopa również wylądowała przed nami na ziemi.
Odsyłamy do filmiku numer trzy.
To się zdarzy dokładnie w tym samym, w ten sam sposób po tej sakadzie. Czyli jeżeli mamy już sakadę partnerki zatańczoną, w tym momencie obracam partnerkę, prowadzę jej pivot, mój krok i później już giro według schematu, który mam nadzieję przećwiczyliście w oparciu o poprzednie filmy. Jeszcze raz.
Krzyżyk, zmieniam nogę, zaczynam prowadzić partnerkę, przestawiam lewą nogę. Pół.
Okay. Dziewczęta, super ważne jest to, co się dzieje po tej sakadzie w kroku do boku. My w ogóle bardzo często mamy taką tendencję, że jak dostajemy sakadę, chodź sakadą, tak? I tu jest sporo energii często w tej sakadzie. Panowie często w tą sakadę wchodzą w ogóle bardzo głęboko, co nie jest błędem, można tak wchodzić w sakadę, tak?
Więc wy czujecie, że tutaj na tej nodze się pojawia jakiś obiekt, że pewnie ten obiekt czegoś od was chce dodatkowo.
I tą energię bardzo często bierzecie właśnie w tę luźną nogę, którą będziecie zabierać, i w to biodro luźnej nogi i robicie sobie tym zamach. Tak?
Troszkę to wytrąca partnera z równowagi, bo wy się musicie wtedy go przytrzymać.
Mhm.
Ta noga jednak trochę waży.
No, trochę.
I jest to takie koło zamachowe, które partnera, który właśnie wszedł z energią w sakadę i powoli się przymierza do pivotu, w bardzo fajny sposób wyciąga do przodu.
Tak. Um, cały trik tego ruchu polega na tym, że pomimo tego, że ja dostaję, czuję, jakbym dostawała energię w luźną nogę, w tym przypadku to jest noga lewa, ja tą energię dziewczyny biorę w nogę stojącą, czyli w prawą i tę energię zamieniam na pivot na prawej nodze, tak?
Krótko mówiąc, Magda nie przejmuje się tą sakadą i tańczy tak, jakby jej tam nie było. A jak się pojawia dodatkowa energia, to bierze ją w to, co i tak by zrobiła, gdyby sakady nie było, czyli w złączenie stóp i w poprawny pivot.
Tak? Zobaczcie jeszcze raz, pokażę najpierw z błędem całość. Okay? Już pomijam, że bardzo dużo przestrzeni też zajmuje, co jest, yy,
Niekontrolowanej przez partnera ta noga wtedy.
tak, co jest nieładne milongowo i niegrzeczne najzwyczajniej w świecie i też nie zawsze bezpieczne. A poprawnie wyglądałoby to tak. Okay? Więc bardzo Was proszę, zwróćcie na to uwagę, bo to jest super, super częsty błąd. Naprawdę olbrzymia większość partnerek na milongach właśnie w ten sposób tańczy po sakadzie.
Widzicie więc, że cały trik w tej figurze polega na tym, że ruch liniowy, czyli pary, która idzie wzdłuż rondy w ten sposób, zamieniamy na ruch obrotowy, na giro, w którym partnerka idzie wokół partnera. No i znaleźliśmy taką konfigurację kroków, która umożliwia nam przekształcenie ruchu liniowego w ruch obrotowy w jakiś tam efektywny i być może efektowny sposób.
Jak na razie wykorzystywaliśmy do tego sakadę, ale tak naprawdę można,
I ta sakada zakończona pivotem pozwalała podkręcić troszeczkę giro.
ale tak naprawdę można w ten ruch obrotowy wejść jeszcze przed sakadą, tak jak tańczyliśmy do tej pory.
Będziemy się odnosić do kamery, tańczymy bokiem do kamery.
Do kamery.
I tutaj zobaczcie, cały czas jesteśmy bokiem do kamery. Sakada pada cały czas w linii pierwotnego ruchu, pada wzdłuż rądy.
Z czego to wynika? Wynika z tego, posłucham, w jaki sposób ja zmieniałem nogę i w jaki sposób robiłem sakadę.
Stoję.
Szedłem do przodu, podmieniałem nogę i szedłem do przodu w tym samym kierunku, w którym szedłem wcześniej.
Tak?
Ale zobaczcie, co by się zdarzyło, gdybym tą nogę zmienił troszkę inaczej. Gdybym nogę zmienił w ten sposób i sakadę mógłbym dzięki temu zatańczyć tam. Widzicie, ten krok do boku Magdy nie byłby wtedy w tej, w tym kierunku, tylko zupełnie gdzie indziej. Zobaczcie.
Zobaczcie.
Dzieje się krzyżyk, odstawiam lewą nogę do tyłu i nagle dzięki temu dodatkowemu trikowi mam już dodatkowe dziewięćdziesiąt stopni obrotu, który poprzedza giro. I dalej według przepisu. Tak, jeszcze raz pokażę. Czyli idę do przodu i w pierwszym przypadku podmiana nogi sakada wygląda tak. Zmieniam nogę sakada i partnerka w tamtą stronę krokiem do boku. W drugim przypadku idę do przodu, podmieniam nogę i sakadę mam tutaj.
Zobaczcie, jak Michał tę nogę podmienia. Tak naprawdę schodzi sobie trochę z drogi, tak?
Tak naprawdę myślę o tym, że właśnie po kroku, który idę w, tym, w tą stronę, chcę kolejny zrobić w tamtą stronę, więc po pierwszym kroku lewą nogę przestawiam
Za siebie z rotacją.
za siebie z rotacją, dzięki czemu jak na niej stanę, kolejny krok mogę zrobić w tym kierunku. I to się dzieje na przyspieszeniu, czyli idę do przodu, podmieniam nogę i wychodzę sakadę w innym kierunku.
Pokażmy stąd, przepraszam. Pokażmy stąd. Jedno i drugie. Bez, bez rotacji najpierw. Mhm. I z rotacją też stamtąd.
Noga wędruje do tyłu i dodatkowo zobaczcie, ile więcej kątów w tym kółku zrobiliśmy, robiąc ten obrót, dzięki tym, dzięki tym dziewięćdziesięciu stopniom na początku.
Tak?
No i to jest moja preferowana wersja tak naprawdę. Tą pierwszą pokazaliśmy Wam, bo ona jest taka bardzo czysta geometrycznie, no i pewnie jest też łatwiejsza, jak dopiero zaczynacie się z tym zapoznawać. No ale ta druga,
Może po prostu dla kogoś będzie wygodniejsza niż tak?
może tak, no ja mówię tutaj z mojej perspektywy.
Pokażemy jeszcze raz w parze, tak trochę rozbierając na czynniki pierwsze ten, tę, tę wersję z rotacją. To mamy, tak? Idziemy. Krzyżyk, zmiana, hop. Ok? I z drugiej strony.
Krzyżyk, zmiana, hop. Ok?
No i teraz widzieliście pewnie, że tam na końcu parę razy zatańczyliśmy coś, co nazywa się parada, czyli taki tangowy element, który pewnie znacie, a który ja osobiście często używam, żeby zakończyć nim giro.
Parada. Dlaczego? Dlatego, że giro najczęściej, tak jak mówiliśmy w poprzednim filmiku, no, no, może nawet częściej, jest tańczone na przyspieszeniu, w związku z czym po pierwsze działa na dużej energii odśrodkowej, po drugie ma duże tempo, a po trzecie bardzo dużą dynamikę.
W dziewięćdziesięciu procentach. I jeszcze często zaczynamy je tak jak dzisiaj właśnie się nauczyliśmy, z jakąś dodatkową energią, więc fajnie jest, jak, ten, jak to giro się zdarzy, żeby na końcu je w jakiś sposób wyłagodzić, zatrzymać, odetchnąć.
Mhm. Wygładzić. Tak?
No i parada właśnie nam to umożliwia.
I teraz zobaczcie, tam pivot, chłopaki, w giro kręcicie w tym przypadku na lewej nodze, tak?
Więc na samym końcu, jak partnerka idzie do przodu, musicie zmienić nogę na prawą, żeby móc wystawić lewą nogę do przodu w paradę. Uważajcie na to, tak jak ja tańczę paradę, nigdy nie wchodzę na tą nogę z przodu z ciężarem ciała.
Nie na początku.
Zawsze zostaję na nodze z tyłu, co umożliwi mi poszukanie partnerki, znalezienie miejsca, gdzie ona jest.
I ewentualne wejście na nogę, jak już de facto się ta parada zadzieje, tak? Zobaczcie. Tutaj Michał jeszcze nie stoi, ale może teraz do mnie podejść i możemy dzięki temu tą paradę tak przytulić.
Przy, przytulić.
Tak. Pokażemy jeszcze z dwa razy poprawnie, a potem zostawimy Was, żebyście sobie mogli spokojnie przećwiczyć bez naszego gadania.